Dzień dobry, dzień dobry wszystkich widzów. Dzisiaj sobie pomyślałem, że okej, zrobimy mapę Daj lajka. Wiecie, że jak się robi mapę i się ją wysyła, trzeba dać lajka i tam trzeba uzbierać kilka lajków. No i mapa się nazywa tak. Like, na środku pisane loser. O to chodzi, że zaczynacie grać i wszystkie spawny są zamknięte, oprócz jednego. Ale pamiętajcie, na przykład nie macie Broka i macie gadżet, który wam pozwala skakać, to możecie przechodzić o to właśnie tą ściankę. No właśnie, więc inni, jak na przykład nie mają gadżetów, nie mają ulta, bo nie mogą to normalnie strefa będzie i ich tutaj zabije już. Ale jest jedno okienko, które w ogóle tego całego, to całe jest otworzone. Na przykład strefa zadaje. Więc teraz ktoś będzie ginął i patrzcie, chodzicie sobie wszędzie. Jacie. I zbieracie sobie fragi. Tutaj mam pierwszego pana. Tutaj drugiego. Po prostu jakby chodzicie sobie wszędzie i zbieracie fragi. No i tak można tutaj sobie misję robić. Więc wtedy można sobie misję robić. Na przykład nie wiem, normalnie wezmę sobie Poco. Nie wiem, weźmy sobie Poco na mapę. I się nie wtrafiło okienko otwarte. Więc jak teraz mogę wyjść? Tylko mam gadżet uleczenia, więc się nie da wyjść. Więc najlepiej by na przykład jakąś postacią, gdy prezentuję wam. Jest jakiś pokój, jest jakiś pokój. Jak stąd wyjdziesz, to w ogóle nie da się wyjść. Więc w ogóle walimy w ścianę, nic się nie dzieje. Walimy w to, nic się nie dzieje. Gadżety też nie. A strefa wam zadaje. Więc patrzcie. Macie jakąś postać, która ulecza. I teraz patrzcie, o co chodzi. Najlepiej dalej zbieracie sobie winy. No i są pozbierane winy. I wszystko pokazuje, że ja je pozbierałem. To sobie wiem. I na przykład, nie wiem. Weźmiemy Takiego kita. Albo nie, dajcie Colta. No to normalnie Colt, no to wszyscy wiemy. Nie ma gadżetu skakania. Ult. Oj, nawet tłumaczyłem, tłumaczyłem. I teraz o to chodzi, że jakby mamy jedno otwarte, widzicie, wcześniej nie było otwarte. Wszyscy są pozamykani, to pisze loser. Teraz tak, o co chodzi? Normalnie otwieramy sobie kolesia i robimy wina. O, ja cię. To się nie udało. Tutaj na nuba wyszłem. A właśnie idealnie na temacie jakiś noob 1, 2, 3 nam wysyła zaproszenie. I jestem. Okej. Jesteśmy tak. To nikt z nas nie może wyjść, ale jak mamy tego gadżeta, to się wychodzimy i nie bierzemy tutaj, no, na Dynamike'a, to pewnie, zresztą to jest bot, zadać. Teraz tak co robimy? Ważne jest to jakby, żeby, nie wiem, nie otwierać, oj, oj, oj. Jakby trzeba postać tutaj 10 tysięcy, więc jakby trzeba być na środek, trzeba pójść i takie kroki robić. Chodzić sobie w kółko, wszędzie gdzie popadnie. Widzicie? Wyświetla się. Wszystkie fragi, które mają być zrobione, są tylko przeze mnie. Nie ma fraga, który nie jest zakreślony przez progościa. Widzicie? To mi bardzo dużo daje. A na przykład nie macie, nie wiem, misję na fragi. Więc nie wiem. Jak coś tam wam się podoba, to mogę zrobić live'a i na nim będziemy mogli... Po prostu będziecie mogli ze mną zagrać, no, na tej mapce.